Siemaneczko, jeżeli chcecie mieć bardzo realistyczny horror, wystarczy, że tutaj naciskacie Settings i Graphics Quality. Kurde. O, chyba nie. Dacie sobie chyba to do góry, cyk. Chyba naciskacie play. O kurde. I ja jej chyba nie ustawiłem. Kurde, ja wam pokażę na przykładzie Breakouta, widzowie, bo ja już sam nie wiem. Oj, oj, oj. To nie jest, moi kochani, dobry znak. To jest zły znak. Dobra, wystarczy, że dacie first person, czyli inaczej breakout, breakout mode. Zwiększycie sobie grafiki. A muszę zmienić bota, bo Markusem będziemy grać w tej mapce. Cyk, ładnie. Bot. No i teraz może mi się trochę poszczęści. Wystarczy, że dacie to na maksa, widzowie, to na maksa dacie. Z tą mapką nie będzie działać, ale zobaczcie, jak to bardzo realistycznie wygląda, ten bardzo realistyczny horror. Oj, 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 gaśnicę jeszcze mi potrzeba. Cyk. Zobaczcie, to jest taki bardzo realistyczny horror. Wystarczy, że sobie dacie grafiki do góry, cyk, ale łatwo. Oj. Niedobrze. To nie jest dobry znak, moi drodzy. Nie.